Jestem na Wzgórzach Piastowskich w Zielonej Górze. Chciałem wam dzisiaj pokazać najlepszą górkę do zjeżdżenia na nartach. Tam był kiedyś wyciąg, ale czy tu będziemy schodzić tędy w dół? A w tej chwili znajduje się tak w obrębie, w obrębie e, amfiteatru. Tu właśnie jest dojazd do niego. Z tej strony przyszedłem. Dzisiaj na rowerze nie, bo jest to ślisko, a tak bokiem sobie zejdziemy, bo tam jest wyrobiona ścieżka, a lepiej. No nie widać, żeby się tam ktoś ślizgał, no ale przynajmniej sfilmuję to, co można tam jeszcze pokazać. A tu jest taki kawał góreczki.
Śniegu jak widać jeszcze sporo, a mamy już prawie koniec lutego. Dzisiaj jest dwudziesty szósty, e, koniec stycznia, przepraszam. Dzisiaj jest dwudziesty szósty styczeń. A Wzgórza Piastowskie to taki część wału zielonogórskiego z takimi wzgórzami. Najwyższe to chyba jest Jagodowe Wzgórze, na którym, czy Wilkanowskie, na którym znajduje się wieża Bismarcka. Już wielokrotnie a, tam byłem. Widzę, że puściutko. Mamy gdzieś godzinę dziesiątą rano. O, tam już widać nasze poletka do zjazdu, do zjazdu na... Nie, przykro mi, ale w tym roku nie postarano się, mimo dość dobrej zimy, nie ma żadnego wyciągu, nic. Puściutko. A to nieładnie. Gdzie to jeździć w Zielonej Górze, jak kurczę wszystko. Nikt się o to nie stara, no. A ferie się zbliżają. Młodzież by chciała sobie trochę na nartach pojeździć. A No i proszę. Tu jest ta właśnie nasza górka, z której można zjeżdżać. Są tam widać obok te słupki. Kiedyś tutaj był ten wyciąg. O. A teraz nic. Bieda. Czy nikomu się nie chce. O, tutaj kawałek stoi. Tutaj był początek tego wyciągu i o, tu z drugiej strony też tam jest jakaś, można na sankach sobie zjeżdżać. Puściutko, nikogo nie ma. No, tu tylko takie ogrodzenie. No nie no, chciałem się pochwalić, jak to tutaj jest. No. Było kiedyś, a teraz nic. Wstyd. Wstyd dla miasta. A my sobie zrekompensujemy tym, że se spacer zrobimy do Jędrzychowa, do wnuków. Myślałem, że ktoś będzie zjeżdżał, ten nie. Nic nie można tutaj filmować. No to nic. Udajemy się teraz na pieszą wędrówkę. Pozdrawiam wszystkich.